Hejka, jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda wietnamski odpowiednik żabki, no to zapraszam do dzisiejszego odcinka. Właśnie wchodzimy do sklepu, który nazywa się Be Smart. Jakoś tak, zobaczmy, co mają w środku. Od razu podkreślę, że to jest taki odpowiednik małej żabki, tych takich żabkowych najmniejszych rozmiarów. Oczywiście pierwsza rzecz to niezdrowe jedzenie, to się pierwsze rzuca w oczy. Buły, słodkie buły i jeszcze więcej buł. O, tutaj takie nadmuchane różne rzeczy, ale tanie przekąski, bo po 10, 8 tysięcy, tutaj też 8 tysięcy, to jest jakaś buła chyba z nadzieniem z jajkiem, tak mi się wydaje. Tutaj taki a la 7 Days. No więc jak szukacie czegoś słodkiego, no to tutaj na pewno znajdziecie. A tutaj są chyba takie gotowe dania, możecie zobaczyć jakiś makaron, takie nudle ryżowe czy coś w ten deseń. No ale oczywiście wszystko z mięsem na pierwszy rzut oka. Lody, bardzo dobrze, że są lody, bo jest mega gorąco dzisiaj. Czy mamy jakieś znane marki lodów? Chyba nie, zazwyczaj... O nie, czekajcie, jest Nestle. No, jest Nestle, są lody też Oreo. Ale oprócz tego są też jakieś takie lokalne lody typu, co my tutaj mamy? Bingrae. Nie wiem, co to jest. Z śmiesznych smaków, zobaczcie, są lody o smaku kukurydzianym. Już kiedyś jadłam takie lody i powiem wam, że o dziwo są całkiem smaczne. A tutaj zobaczcie, jeszcze są lody o smaku groszku. Mam nadzieję, że fokus mi złapie, bo jakiś taki rozmyty ekran. Jakieś śmieszne rzeczy tutaj można znaleźć. O, tutaj jest o smaku słodkiego ziemniaka. Czwarty smak, najmniej dziwny, <laughs> z fasoli. Tutaj jeszcze jakbyście nie mieli wystarczająco dużo kawy wszędzie na ulicy, to są takie kawy w puszce. Jestem ciekawa, czy one też są słodzone i z mlekiem. Zaraz zobaczymy. No, wszystko jest słodzone. To jest akurat czarna kawa, ale słodka. Nie przepadam za bardzo za tymi kawami z puszki, bo właśnie one są przesłodkie. I od razu po wejściu mamy jogurty, jakieś obrzydliwe parówki. Możecie zobaczyć, nie wygląda to najlepiej. O, jest koreańskie jedzenie, jest kimchi. I całkiem ciekawa sprawa. I co tutaj? Jogurty, jogurty, jogurty. Tutaj jakaś galaretka dziwnego typu, taka czarna galaretka. Już to gdzieś kiedyś widziałam. Nie wiem, czy to nie jest chińskie. Herbal jelly to się nazywa.
Czyli... Ech, no i niestety zostałam poproszona o to, żeby wyłączyć kamerę. Nie zauważyłam, był zakaz filmowania. Coś tam wam pokazałam, nie za dużo, ale kupiłam dwie rzeczy. O jednej wam nie powiem. A druga to lody o smaku groszku. No dobra, myślałam, że to groszek, ale przeczytałam skład i to są lody z płatkami owsianymi oraz z fasolą. Jaka to była fasola? Czekajcie, już sprawdzam. Fasola mung. Także lody z fasolą mung. Zobaczmy, jak to smakuje. Już otwieram opakowanie. Ale jeszcze pokażę wam jakiś inny sklep, tylko będę bardziej dyskretna, powiedzmy, bo tutaj to się nie szczypałam. Lód wygląda w ten sposób. Jak możecie zobaczyć, tutaj są płatki owsiane, albo nie możecie zobaczyć, bo jest za jasno. O, tutaj lepiej widać. Płatki owsiane, a tutaj fasola. Także spróbujmy, jak takie wynalazki smakują. Wow, bardzo dobre. Te płatki owsiane są mega słodkie. Nie wiem, czy one nie są oblane miodem, ale pyszny jest ten lód. Nie smakuje w ogóle jak fasola. Przypuszczam, że ta druga część, to na dole, to jest fasolowe, więc ugryzę dół. No, tutaj jest smak fasoli. Jeżeli miałabym kiedyś określić, jak smakują słodycze fasolowe, to powiedziałabym, że smakują troszeczkę jak taki puder z mąką. <laughs> To nie jest jakiś mój ulubiony smak, ale nie są złe. Naprawdę nie są złe te lody. Ta górna część to jest sztos jakiś. Przepyszne. O! Widzicie? Tutaj jest fasola. <laughs> To jest kawałeczek fasoli. Także spróbujmy, jak smakuje fasola z loda. Powiem wam tak, chrupie, więc jeżeli chodzi o samą konsystencję, no to fajnie, bo ja lubię, jak chrupie mi coś przy jedzeniu loda. A no i co mogę powiedzieć? Zdecydowanie lepszy jest ten smak niż... Już zaczyna się rozpływać, jest tak ciepło. Zdecydowanie ten smak jest lepszy niż lody z czerwonej fasoli, bo takie już też próbowałam. No i to nie jest mój smak. Nie przepadam za nimi. Jak będziecie mieli okazję spróbować lodów z tej zielonej fasoli mung, to ja osobiście polecam. Jak dla mnie bardzo smaczne, zwłaszcza jeszcze jak jest taki gorący dzień jak dziś. No i jeszcze jak jest tak gorąco, jak będziecie zwiedzać Saigon czy w ogóle Azję Południowo-Wschodnią, to wchodźcie sobie do nie do centrów handlowych, do takich małych spożywczaków, bo możecie się schłodzić przy klimie. To jest taka ulga.
Wróciłam na chwilę do domu uporządkować cały materiał z dzisiejszego nagrywania i żeby pozrzucać zdjęcia z telefonu, bo pamięć mi się kończy najzwyczajniej. Dokończyłam ten lód i powiem Wam tak. Początek spoko, przepyszny, ale nie dałam rady dokończyć, bo już za bardzo smakował taką fasolą. I na samym dole tam były takie łuski z fasoli, więc dziwne uczucie. Gryźć łuski fasoli, jedząc loda. No. Ale spróbujcie, jak będziecie podróżować, to wiecie, próbujcie różnych rzeczy. Ja natomiast nie pomyślałam o jednej sprawie. Nie pomyślałam o tym, że nie są to lody wegańskie. No i niestety rozbolał mnie żołądek. Także brawo dla mnie. Widzicie, jak się tak zmienia dietę, to człowiek czasami nie myśli o tym, co je, no bo nie przemyślałam tej sytuacji. Mam nadzieję, że nie będę się długo męczyć z tym problemem. Mam lekką nietolerancję laktozy, ale będę próbować dalej nowych rzeczy, tylko będę szukać lodów wegańskich. W ogóle jestem zaskoczona, że chodząc tutaj po ulicach miasta widziałam dużo kawiarni czy restauracji wegańskich. Pomocny bardzo jest Google Maps albo Happy Cow, też polecam Wam taką aplikację do szukania właśnie restauracji bez mięsa. Ale bez tego myślę, że też dacie radę, bo właśnie tak łażąc sobie widziałam bardzo dużo szyldów z napisem vegan albo vegetarian. Także luzik. I jeszcze może nagram jakiś odcinek właśnie w innym sklepie spożywczym, tylko tak bardziej po cichaczu będę nagrywać gdzieś, wiecie, spod rękawa czy <laughs> z ukrycia po prostu. No, a na dziś to wszystko. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia niebawem i bye bye! A, no i miłego dnia oczywiście.
Love is love. Love is love. Adios. Love is love. Love is love. Adios.
Love is love. Love is love. Adios. Flow make bitches, I mind my business. Stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a bit peace. Love is love. Love is love. Love is love. Love is love. Adios.